Spójrzmy na zadanie piąte. No i tutaj tak naprawdę ja Wam dam tylko przykładowe rozwiązanie. Wy tych przykładów możecie sobie mnożyć i mnożyć. Natomiast na początek musicie wiedzieć, czym będzie liczba wymierna i czym będzie liczba niewymierna. Jeżeli chodzi o liczbę wymierną, tak sobie zapiszmy, i niewymierną w ten sposób na razie. Czyli już w poprzednim zadaniu ja Wam podawałam, że liczby wymierne to są takie, które można zapisać jak ułamki zwykłe. Natomiast liczby niewymierne to będą, najlepiej to kojarzyć z takimi na przykład brzydszymi pierwiastkami, czyli takimi, z których nie otrzymacie liczby całkowitej. No bo tak, pierwiastek z 4 jest równy 2, 2 to są dwie pierwsze wymierne, ale pierwiastek z 3, pierwiastek z 7, dwa pierwiastki z 3, pierwiastek z 3 plus 5, to wszystko będą przykłady liczb niewymiernych. Oczywiście to nie są jeszcze wszystkie przykłady liczb niewymiernych, bo liczby niewymierne to będą także takie, które mają rozwinięcie dziesiętne nieskończone, nieokresowe. Natomiast wymierne to byłyby na przykład takie liczby, czyli jak ten okres się pojawi. Także liczbą niewymierną na przykład jest pi, no i na przykład 3pi, 3pi plus 4 to też są przykłady liczb niewymiernych, ale że my tutaj jesteśmy w pierwiastkach, no to skupmy się na razie na takich przykładach liczb niewymiernych. Zatem, jeżeli chodzi o podpunkt A, mamy mieć dwie liczby niewymierne, których suma, czyli dodawanie, jest niewymierna. No to najprościej, jak dodamy te dwie liczby, czyli pierwiastek z 3 plus pierwiastek z 7, no to suma jest na pewno niewymierna. Możecie napisać na przykład pierwiastek z 2 plus 4 to jest pierwsza liczba i pierwiastek z 2 na przykład plus 7. Jak dodacie te dwie liczby później do siebie, no to pierwiastek z 2 plus pierwiastek z 2 to 2 pierwiastki z 2, 4 plus 7 to będzie 11. To też będzie liczba wówczas niewymierna. No przykładów jest bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o B, to nas interesują znowu dwie liczby niewymierne, których suma jest wymierna. Czyli na przykład możemy mieć pierwiastek z 2 to będzie pierwsza liczba i minus pierwiastek z 2 to będzie druga liczba. Bo jeżeli te dwie liczby do siebie dodacie, czyli pierwiastek z 2 dodać minus pierwiastek z 2, to otrzymacie pierwiastek z 2 odjąć pierwiastek z 2, no bo plus razy minus da nam minus, czyli to będzie równe 0, a 0 jest liczbą wymierną.
No dobra, lecimy dalej. Dwie liczby niewymierne, których różnica jest liczbą dodatnią wymierną. Dobra, czyli mamy mieć niewymierną i niewymierną i ich różnica ma być wymierną liczbą dodatnią. Ja sobie tak w skrócie zapiszę, bo łatwiej nam będzie tutaj kombinować. No dobra, dajcie mi sekundkę. No może być na przykład liczba niewymierna pierwsza to może być pierwiastek z 2 plus 4, a druga to może być pierwiastek z 2 na przykład dodać 1. No bo jeżeli te dwie liczby od siebie odejmiemy, to mamy tak. Pierwiastek z 2 dodać 4, odjąć, otwieramy nawias, no i mamy pierwiastek z 2 dodać 1. No to opuszczamy nawias, czyli ten minus nam zmieni znaki i mamy pierwiastek z 2 plus 4, odjąć pierwiastek z 2, minus razy plus da nam minus, czyli odjąć 1, pierwiastek z 2 odjąć pierwiastek z 2 to 0, a 4 odjąć 1 to 3. No i trójka jest wymierna i w dodatku jest liczbą dodatnią. Na przykład pierwiastek z 2 plus 4 i sam pierwiastek z 2. To ta różnica byłaby równa 4 i też otrzymacie liczbę wymierną dodatnią. Tak jak mówiłam, tych możliwości jest sporo, więc tutaj fajnie jakbyście sobie też sami troszkę pokombinowali.